Witam Was serdecznie, tu Robert Cyżan, Szkoła Forex Step by Step. <clears throat> Kochani, em, o, m, ostatnio analizowałem em, U S D Z A R i wydaje mi się, że jest on em, mocno ciekawy, m, dlatego przyjrzymy się mu. Em, być może, mm, być może można, długo, długo nie był analizowany, bo no nie był zbyt ciekawy, ale, ale, ale wydaje się, że znowu zaczyna kusić dalekimi zasięgami i dlatego przyjrzymy się mu. Zresztą ocencie to sami. Ok, rozpocznijmy od tygodniowego. Na tygodniowym wytłumaczę szybciutko, co tutaj rozrysowałem, a więc to są opory, te, te, te linie różowe. Zielone są wsparcia. Zasięgi cenowe to są prostokąty z różnych częstotliwości oraz wewnątrz wykresu widzimy formację, formację nietoperza, niedokończoną zresztą jeszcze. I tak to wygląda. Oprócz tego użyłem techniki e, kanałów e, i rozrysowałem tutaj taki wielo, wielowątkowy kanał, e, ten czerwo-, czerwonego koloru, e, bo wydaje mi się, że ma on sens, ale to, to w trakcie filmu wytłumaczę Wam, o co w tym kanale chodzi. Ok, to po kolei. Pierwsze, pierwsze podstawowe mierzenie to jest mierzenie tutaj tego spadku, który miał tu miejsce. To, to był słaby dolar. Dolar odreagowywał po, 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 po takiej potężnej mocy. No i wiele tygodni dolar osłabiał się. Teraz mamy taką, taką bardziej stabilizację, można powiedzieć. Dolar ustabilizował się właśnie mniej więcej tutaj w tych zasięgach i, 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 i tak to wygląda. I y, coraz bardziej sta-, stajemy przed pytaniem właśnie, czy znowu y, mocny dolar y, nie zapuka do drzwi zara, tak? No, y, czy tak faktycznie będzie? Y, raz już zapukał, więc dlaczego i nie drugi raz, tak? Być może, być może w tych trudnych czasach, y, gdzie mamy ten COVID, gdzie mamy, gdzie kraje, no powiedzmy, mają dosyć spore problemy gospodarcze teraz, gdzie gospodarka zaczyna hamować, tak, i, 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 i gdzie zbliża się, no, no, no jednak coraz bardziej, tak bym powiedział, ciężki kryzys. Również na Polskę, tak, również na Polskę, również u nas tu widać załamanie służby zdrowia i, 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 no i, i troszeczkę taką nieporadność państwa w radzeniu sobie z tą epidemią, tak. Epidemię sprawdzałem historycznie, one, one zdarzają się, co, co jakiś czas one się zdarzają. E, e, czy, czy osta-, ostatnia taka na wielką skalę to, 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 to była epidemia u nas, u nas to się nazywała gruźlicy, e, e, na zachodzie to była epidemia hiszpańskiej grypy, tak, I, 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 i też dziesiątkowała na wielką skalę <clears throat> Polaków, tak? Więc, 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 więc my też to mieliśmy, tylko, tylko u nas był komunizm, tak? Więc u nas by, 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 trochę inaczej radziliśmy sobie z tym niż, niż, niż Zachód. No ale na pewno, na pewno um, łatwo nie było, łatwo nie było. Zresztą wystarczy zapytać starszych ludzi, którzy pamiętają tamte czasy, tak? Na pewno mogą wam niejedno na ten temat opowiedzieć. A więc łatwe czasy nie będą. To oznacza, że być może, być może będzie pokusa, żeby kupować dolara.
Żeby kupować dolara. Mm, e, trudno powiedzieć, trudno powiedzieć, e, jak inwestorzy będą podchodzić do dolara. Należy pamiętać, że w Stanach e, niedługo, że wybory są już na półmetku, tak? Czyli, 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 czyli lada moment, tak, dojdzie do rozstrzygnięcia. E, większość Amerykanów już wie, na kogo będzie głosować. I em, mm, em, no to, to, to też na pewno wpłynie na moc dolara, tak? Ok, to raz. Mm, wracając do U S D Z A R, to jest tygodniowy wykres, to jedna świeczka, jeden tydzień. Zrobimy większe zbliżenie. Widzimy, że e, dolar amerykański nieco zyskał w ostatnim tygodniu, ale niewiele. E, I na podstawie tego podpiera się tutaj na takiej linii, o, na takiej linii yy, mm, trzyma tą stabilizację. Skąd tą linię wziąłem, już Wam pokazuję. To jest tutaj to połączenie tutaj e, tego dołka z tym i, i, i to wygląda bardzo harmonicznie, więc to jest jakiś taki granica jakiegoś takiego wewnętrznego kanału, tak, którego tutaj wy, wyrysowałem. Ok, em, przejdźmy na dzienny. Jak to wygląda? Na dziennym w piątek mieliśmy raczej, raczej dolar tracił w skali dnia. I co moglibyśmy tutaj na nowy tydzień rozrysować? No na pewno moglibyśmy tutaj przebadać tutaj to miejsce. I jeżeli będzie spadek, tak, no to, no to mo- można od razu powiedzieć, że, że ten spadek pociągnie aż tutaj, bo widać tutaj, czyli jeżeli, jeżeli dolar będzie tracił amerykański, no to można powiedzieć, że mm, formacja motyla się kłania tutaj. Pokażę Wam.
Yy, tylko może zmienimy tutaj kolor. O, taki czerwony. Jeszcze jeden. O, nie udało się. Jeszcze raz. No i co najmniej tutaj można powiedzieć, gdyby, gdyby y, spadki miały być kontynuowane. Zresztą to można też bardzo fajnie, gdyby, o, widzicie, że to tutaj w tym zasięgu, czyli możemy sobie już jeden zasięg postawić, jeżeli spadki to tutaj. Natomiast gdyby, gdyby jednak wzrosty miały, miały tutaj być wytyczne, gdyby spadki były, to do piętnaście sześćdziesiąt jeden zero pięćdziesiąt pięć ten zasięg. Natomiast gdyby, gdyby bardziej jednak poszło we, we wzrosty, no to możemy tutaj em, dokonać tego mierzenia. Wszystko zależy od tego, jak się ten tydzień rozpocznie. O, i tutaj mamy, e, weźmiemy tak. O, jeszcze raz.
I gdyby wzrosty, gdyby jednak dolar okazał się mocny, no to, no to kierunek wstępnie, wstępnie tutaj obronę tego nietoperza S A cztery. Zaraz zaznaczę Wam, jaki to jest poziom cenowy. siedemnaście sto pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt jeden, siedemnaście sto pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden. Czyli, czyli, czyli tutaj, tutaj miejsce decyzji, gdyby, gdyby dolar okazał się mocny na początku tygodnia. I tak to wygląda e, dla U S D Z A R. Natomiast e, pełen zasięg, no to jak widzicie, e, jeżeli dolar okaże się bardzo mocny, tak, no to, no to możemy powiedzieć, że nawet e, z miejscem docelowym e, osiemnaście dziewięćdziesiąt cztery siedemset dziewięćdziesiąt dla średniego, długiego terminu, na który można targetować, to jest całkiem sporo do wzięcia. Już mówię ile. To jest, moi drodzy, dwa tysiące czterysta pipsów. No, no to jest ba-, bardzo dużo, bardzo dużo i, i, i nie ma tu z taką cyfrą co dyskutować. Yy, nadaje się jako target inwestycyjny, yy, byle tylko yy, dolar wrócił do mocy, o, może tak. A to się okaże po wyborach w Stanach i myślę, że jeżeli, jeżeli yy, Donald Trump wygra te wybory, mm, e, wtedy z natury e, dolar powinien być mocny, tak? E, okazać się mocny i, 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 i kursy e, dolara na tym zestawieniu U S D Z A R powinny nas tutaj zaprowadzić. Ja dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego weekendu, udanych inwestycji. Pamiętajcie, że, że, że szablony możecie u mnie zamówić. Również, również jeżeli szukacie, szukacie <clears throat> szukacie sygnałów inwestycyjnych, albo jeżeli szukacie, jeżeli szukacie doradztwa, stoimy do Waszej dyspozycji. Zapraszam Was na, do, do, na konsultacje i życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się i cześć.